Po Lagunie Coupe i Megane Coupe Renault wprowadziło limitowaną serię Monaco GP, również do modelu Megane Coupe Cabriolet. Cóż, Megane CC nie wyszedł spod ręki włoskich stylistów, ani nie reklamuje go żadna słynna aktorka, ale i tak to auto stanowi ciekawą propozycję. Nadwozie można w niewiele ponad 20 sekund przekształcić z cabrio w coupe i odwrotnie. Dwuczęściowy dach chowa się w bagażniku. Gdy kaptur jest złożony, pojemność kufra spada z 415 do 210 litrów. Z przodu podróżuje się komfortowo, natomiast tylne fotele traktujcie jako dodatkowe miejsce na siatki z zakupami. Coupe Cabrio w serii Monaco GP pokryte jest charakterystycznym perłowo-białym lakierem, z którym kontrastują elementy w błyszczącej czerni. Są to obudowy lusterek bocznych, tylny dyfuzor i obramowanie świateł przeciwmgielnych oraz przyciemnione klosze reflektorów i czarne felgi aluminiowe. We wnętrzu jest na odwrót, czerń kontrastuje z białymi wstawkami. Każdy egzemplarz posiada numerowaną tabliczkę. Downsizing w takim ciężkim aucie nie sprawdza się zbyt dobrze. Megane CC 1.4 TCE o mocy 130 koni mechanicznych nie jest ani zbyt szybki, ani oszczędny. Średnie spalanie sięga 10 litrów na 100 km. Aby uzyskać deklarowane 7,3 litra, trzeba jeździć naprawdę delikatnie. Minus za mało precyzyjną skrzynię biegów. Zawieszenie zestrojono z myślą o komforcie jazdy. Renault sprawnie i cicho połyka większość wybojów oraz nierówności. Układ kierowniczy jest dość mocno wspomagany, co niestety pogarsza precyzję jego działania. Natomiast nie mamy poważnych zastrzeżeń do pracy i efektywności układu hamulcowego. Renault Megane CC Monaco GP to najwyższa wersja modelu. Na polskim rynku samochód kosztuje 118 490 zł.